Wypowiadajcie posłuszeństwo. PRZESTAŃCIE płacić jakiekolwiek daniny dla tych okupantów, na te mafie. Dajecie im pieniądze po to, żeby was napierdalali i gazowali. Dajecie im sami na to pieniądze. Co innego, jak musisz zapłacić podatek w VAT-ie, w zakupach. Ale poza tym, jakie ZUS-y? W imię czego? Śmieją się z tych ZUS-ów, rozumiecie? Piramida finansowa, na którą wy się składacie i gówno z tego jest. Ludzie, obudźcie się. Odzyskajcie kraj. A to, co posiadają, co posiada nasza ziemia, nasza Polska, utrzyma nas wszystkich. Tylko nie pozwólmy się ograbić. Tak jak mówiłem, stwórzmy środowisko niekorzystne dla okupanta, dla wszystkich z zewnątrz. Jak proste. Bojkotować produkty. Dywersja, sabotaż. Przemyślcie to. Jak? Prosto. Tylko pomyślcie. Szanować swojego, czystego Polaka, dawać Polakowi zarobić. Przestańcie się rozliczać z jakimiś paragonami, nie wiem, kwitami, fakturami, jakkolwiek. Polak z Polakiem gotówką się rozliczacie. Tak powinniście funkcjonować. To jest czas okupacji. Macie się wspierać. Nie pozwolić sobie odebrać pieniądza, wycofać pieniądze z banku. Bojkotować wszystkie zagraniczne firmy. Robić co się da, żeby osłabić ich pozycję ekonomiczną, finansową w naszym kraju. Stworzyć takie środowisko, żeby to oni się chcieli stamtąd wycofać, bo nie da się żyć. Bo przynosimy straty im. I wtedy sukcesywnie tworzyć nasze na bazie tego, co po nich zostanie. Nie zabiorą budynków ze sobą, nie zabiorą wielkich firm. Stworzyć im niekorzystne środowisko. I da rady to załatwić bez rozlewu krwi, bo jak pójdzie tak dalej, jak obserwuję, to jest tylu podpuszczaczy, tylu podjudaczy, tylu odciągaczy uwagi od tego, co powinno się robić. Ludzie, zobaczcie, ile powstało kanałów. Pro jakichś patriotycznych, srakich, siowa. Oni wam o historii pieprzą. Radio Słowenia. Słyszeliście? Historię. Gość mieli historię. Powiedzcie, jak będziecie się topić, to dla was będzie istotne, który król był lepszy, Mieszko, Krzywousty, czy wie kto jeszcze? Jak się topisz, to się brzytwy łapiesz, a my toniemy. Toniemy, jeszcze się w nas rzuca kamieniami. Więc czym wy się chcecie interesować? Zachłysnęli się jakimś lalakiem. Facet popiera Konfederację. Kolejny Partionapędzacz. I wy się takimi cudakami zachłystujecie, bo ma taką wie, bo to, bo tamto, bo sra... Ale co? Ale co z tego? Ślepi jesteście, zahipnotyzowani czy naćpani, że nie widzicie, co się wokół was dzieje i że to jest czas już działania. Wziąć za ryja decydenta jednego z drugim. W waszym środowisku, jeżeli policjant spełnił przestępstwo, wykonując swoje czynności służbowe, pociągnąć go do odpowiedzialności. Jak? Nie wiem, kurwa, spytajcie kiboli. Kiboli spytajcie. Oni może wiedzą jak. To są ludzie stworzeni do negocjacji. Ich język parlamentarny jest tak biegły, że wyjaśnią każdemu. Obudźcie się. Obudźcie się, bo jak mnie wielu pyta, co robić, gdzie robić, to ręce mi opadają. W Polsce jest tyle roboty, że nie ma w co rąk wsadzić, tylko nie ma z kim. Bo mózgi wyprane przez media, przez partyjniactwo, przez Kościół i przez ten cały syf, jaki wkoło jest. 1% mieli moi znajomi rację. 1, 3 to w wielkich porywach procent Polaków to jest co najmniej świadomych. Z tego może, z tych 3% może 10%, może 5% gotowych, żeby działać. Reszta? Pipy.